Cześć, witajcie moi kochani na kanale KME. Ja jestem LPG Majster, a dzisiaj przedstawię Wam Hondę Civic szóstej generacji z silnikiem 1.4 90 koni w trzydrzwiowym hatchbacku, oczywiście na gaz. Zapraszam. Honda Civic, kolor srebrny, szósta generacja od 95 roku do 2001. Ten egzemplarz to jest rok 96. Mogę o nim powiedzieć dosyć dużo, ponieważ to pierwszy samochód mojego syna, którego ja mu doradziłem. Szukaliśmy takiej Hondy, żeby miał na pierwszy raz. W tej chwili już właścicielem jest Mati, którego zaproszę do kolejnego odcinka. A Mati to jest super gość, kanał CH Games, polecam.
Nazywam się Mateusz. Zajmuję się efektami. Kręcę filmy. Te małe. Robię muzykę, która czasem porwie tłumy. Ale to już nie moja zasługa. Rysuję. Śmieszkuję. Gram w gry. Dużo gier.
Oprócz tego Mati pracuje u nas w dziale marketingu KME i wszystkie filmy, które widzicie LPG Majstra, to jest dzieło Mateusza. Cóż, odpalam silnik. Honda poddana jest paru przeróbkom. W planach są kolejne, ale nie o tym będę mówił w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, że jest to samochód wyposażony w kompletną instalację gazową firmy KME istniejącej na rynku już od 25 lat. Tak więc zaczynamy od zbiornika gazu umieszczonego w kole zapasowym. Tam zatankujemy około 30 litrów gazu, który popłynie do komory silnikowej poprzez filtr fazy ciekłej, trafi wprost do reduktora, potocznie zwanego parownikiem. W naszym przypadku jest to reduktor TUR, nasz flagowy reduktor, taki do pospolitych, nazwijmy to, samochodów, zarówno tych turbodoładowanych, jak i wolno ssących. Z tegoż reduktora gaz przemieści się w stronę wtryskiwaczy. Oczywiście trzeba pamiętać o map sensorze CCT6, który jest bardzo istotny, żeby było wiadomo, jaka jest temperatura gazu, żeby było wiadomo, jakie jest ciśnienie, bo tych informacji będzie potrzebował nasz sterownik Jet OBD, który jest sercem całego układu. Natomiast wtryskiwacze Phoenix podadzą ten gaz do kolektora ssącego. Dokładnie otworzą się na bardzo precyzyjnie według czasu przeliczenia czasu wtrysku benzyny na czas wtrysku gazu, którego dokona rzeczony sterownik Jet.
zadozują odpowiednią dawkę gazu do tego silnika, co jest niezwykle istotne, ponieważ możecie się spotkać z opiniami, że silnik Hondy pije olej, że silnik Hondy nie nadaje się do gazu. Otóż, moi drodzy, pokutują tutaj stereotypy z dawnych lat i instalacji gazowych, gdzie faktycznie dawkowanie gazu nie było optymalne, przy czym często jeszcze przysłowiowy pan Janek Gazownik był proszony przez właściciela: panie, zrób pan coś, żeby mało paliło. No to jak on zrobił, żeby mało paliło, to zubożył mieszankę. Jak zubożył mieszankę, jest taka zasada, że ubogie mieszanki palą się długo. Co to znaczy? Następuje suw wydechu, a mieszanka jeszcze się pali. Rozgrzewa się bardzo mocno gniazdo zaworowe oraz sam zawór wydechowy. Rośnie tak zwane EGT, czyli temperatura w układzie wydechu, mówiąc po polsku. No i to jest, słuchajcie, klucz do zniszczenia zaworów wydechowych po prostu. I tak kiedyś faktycznie było. Natomiast w dniu dzisiejszym mamy 2022 rok. Tutaj przerwę historię gazową, ponieważ wjeżdżamy na szuterek. No, Honda lubi asfalty, to jest samochód szeroki, to jest samochód, którym można śmiało jechać na przykład na Tor Łódź czy na inne track daye. Samochód, który serdecznie Wam polecam, żeby kupić i żeby dać mu drugie życie. Przy czym podstawowa rzecz to zwróćcie uwagę przy zakupie używanego egzemplarza na stan podłogi, podłużnic, bo jeżeli podłoga już jest zeżarta, to już nie opłaci się ratować tego samochodu, natomiast jak jeszcze podłoga jest dobra, natomiast tak jak w tym egzemplarzu były wymieniane reparaturki, była powierzchowna korozja, warto dać drugie życie takiemu samochodowi, ale o tym będziemy rozmawiać z Mateuszem. Tymczasem sobie zawrócimy. Dobre, fajne auto do miasta. To kiedyś takie fury jeździły w KJS-ach w latach 90. za moich czasów. To jest auto w ogóle do wygrywania nawet dzisiaj. Na rajdzie KME Karkonosze. Zapraszam do oglądania też rajdu KME Karkonosze. Tam Civiki i piątki, czyli popularne jajko. Jedno nawet w barwach Staga, Tomek Zatylny, pozdrawiam go serdecznie. Bo poza tym, że na przykład firma Stag to nasza konkurencja, ale konkurencja jest bardzo zdrowa dla klienta i rywalizacja również nie tylko na odcinkach, ale i jeśli chodzi o jakość produktu, który my oferujemy, czy na przykład rzeczona firma Stag. Notabene Hondą siódemką też jeżdżą koledzy stagowcy, byli na rajdzie podlaskim, no niestety nie dojechali do mety, ale również bardzo Was serdecznie pozdrawiam.
Wracamy tutaj do instalacji naszej gazowej. Słuchajcie, co tu dużo mówić. Nie będę mówił o zużyciu gazu, ponieważ o tym również porozmawiamy z Mateuszem. O Hondzie też powiemy dużo z Mateuszem. Ja Wam tylko powiem, kontynuując, że jest to stary samochód, ale zarówno Hondy piątej, no może piątej to już zostawmy, ale szóstej generacji, czy na przykład BMK E36, to są auta, do których śmiało możemy zamontować gaz w naszych autoryzowanych warsztatach i nie tylko autoryzowanych na terenie całej Polski. Znajdziecie mapkę na naszej stronie kme.eu, mapkę warsztatów polecanych. No i adekwatny warsztat do swojego miejsca zamieszkania. Proponuję tam kliknąć, zadzwonić, umówić się. Oczywiście warunkiem założenia instalacji gazowej do takiego samochodu jest dobry ogólny stan techniczny, a w szczególności stan układu zapłonowego. Więc jeżeli planujecie, bo niestety, no ale cena gazu, znaczy niestety cena benzyny jest tak chora to jest sytuacja z ceną benzyny, że warto się nad tym gazem zastanowić, więc przed montażem instalacji proponowałbym wymienić świece zapłonowe na nowe. Nie ma żadnych cudów świec do gazu, nie wierzcie w takie rzeczy. Najlepiej świece jak fabryka zaleca, nowe przewody zapłonowe i nowe cewki lub cewka. To w zależności. Układ zapłonowy musi być perfektny. Najlepiej jeszcze, jeżeli w samochodzie jest regulacja luzów zaworowych płytkowa bądź szklankowa, to należy przeprowadzić taką regulację, zmienić olej, samochód powinno się zadbać i zamontować instalację gazową i dalej o ten samochód dbać. Przykładem świetnym takiej osoby jest właśnie właściciel aktualny tej Hondy, czyli Mateusz. Mateusz wkłada tu mnóstwo pracy, mnóstwo serca. Czy takie duże pieniądze? No otóż nie. Więc zapraszam Was serdecznie do lajkowania, subskrybowania kanału i w kolejnym odcinku widzimy się z Mateuszem, gdzie Mateusz przygotował dla Was całą serię różnych ciekawostek, co tu w tym aucie jest zrobione. Także w tym odcinku to już wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek i żegnam się tradycyjnym na gazie. Cześć.